Cześć, witam wszystkich. Ja mam na imię Piotrek. Na kanale Orention zapraszam na kolejny odcinek Zagrajmy w Afterfall InSanity. Moi drodzy, mamy się teraz skontaktować z pułkownikiem Potockim, opowiedzieć mu, zdać mu raport z tego wszystkiego, co odkryliśmy tutaj na tych dolnych podpoziomach. Tylko nie wiem, gdzie mam iść. Może latareczka? Latareczka pomoże. Tam czy tam? Zerknijmy na ten. Jednak w lewo. No okej. Może tu? No i tu. No okej. Oho. Jeszcze raz, bo ja coś mi się wydaje, że... No halo. No właśnie, chyba stąd przyszedłem. Nic z tego nie rozumiem. Nie wiem. Nie mam pojęcia.
Kurwa.
Oho. Piękny strzał. No dobra, przyjmijmy, że idę dobrze. No teraz mi pokazuje znowu w tamtą stronę. Ludzie, o co tu chodzi? Aha, tu już nie przejdę, czyli faktycznie. No dobra, dobra, pogubiłem się trochę. To idźmy tam w takim razie. Hmm. Też zablokowane. Tu pozostaje nam tylko ta droga. Ja sobie zobaczę, trzydzieści jeden nabojów, można się posługiwać strzelbą, nie ma problemu. No i co tu? Mhm. Co tu się dzieje? Walczyli ze strażnikiem. Dobra, i wykończ go. Pięknie. Jeszcze? No niestety, trzeba było użyć strzelby. Hmm. O. A mam maksimum amunicji. Skoro tak, no to dobra, to wyjmę pistolet. Trochę się wystrzelamy tutaj. W takim razie z amunicji do pistoletu.
Ja pierniczę cały czas... O, tu pokazuję, no dobra. Bo cały czas miałem takie jakieś poczucie, że idę nie w tym kierunku, co trzeba. Hmm. No ale... <clears throat> Skoro P D A pokazuje, że mam iść tu, no to idę tu. Punkt kontrolny. Co tutaj jest? No i co teraz? Tego nie mogę użyć. Tu się nigdzie nie mogę ruszyć. Ale tutaj jest przejście. Kurde, znowu ryczy jakiś. No pięknie. Oczywiście mania przeładowywania broni. Tam jest zablokowane, już widzę stąd. Już mówiłem o tych kolorach. Jeżeli jest odblokowane, to jest w takim kolorze jasno-oliwkowym, jak jest zablokowane, to w takim brązie jakimś. No i co, czyżbym utknął tutaj? Hmm. Hmm. Tam jest jakieś przejście, ale jak mam się tam dostać? Po tym? To raczej nie. Zobaczmy. No w tamtym kierunku, okej, w tamtym kierunku. Ale tutaj nie przejdziemy. No to mi zabili ćwieka teraz, no. Hmm. Wróćmy może tam. No nie wiem, nie wiem. No wiecie co? No nie, tutaj wracamy po prostu.
Tam też jest zablokowane. Mhm. Tędy nie przejdziemy. Czyli powrotu nie ma, pozostaje tylko ta droga. Ciekawe, no. No nie ma, nie ma drogi. Musi być jakieś przejście. Tutaj nie. Nie ma drogi bez wyjścia w grach wideo komputerowych. Musi być jakieś wyjście, tylko trzeba je odnaleźć po prostu, prawda? <clears throat> No oczywiście, że tak. Tokaj. Szukaj wyjścia, chłopie. To jest nieaktywne. Niczego tutaj nie mogę użyć. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Czyli pozostaje tylko ta droga. To to pewnie zamkniemy za sobą drzwi, ale nawet nie jest aktywny. A gdybym mógł przejść po tych skrzyniach, to świeciło, świeciłyby się im krawędzie, ale nie świecą się, więc nie mogę przejść po tych skrzyniach. To jest zablokowane, no i co teraz? Nie ma jakiejś wybuchowej beczki? Nie ma. Hmm, hmm, hmm. O panie. Coś tu trzeba strzelić. No ale ten celownik nie robi się czerwony, także nic tutaj. O panie, tutaj były schodki w dół. O ty. Pali się, pali się. Dobra, zgasł. Ale mnie zaskoczył. Nie przejdziemy raczej. Też nie. Co, mam przez ten ogień przebiegać? Nie, tu jest jeszcze droga, kurczę. Tu pewnie wyłączę zasilanie i zgaśnie płomień. Bardzo pięknie. Oczywiście. Co tam jest? Jakiś mutant coś żre.
I co teraz? No, spalarnia śmieci. Spaliliśmy typa. No i dobra, no po co hasać po schronie. No i się bidulek... Bidulek się skopcił. No chyba tędy idziemy, co?
Czysto.
Czysto, teren zabezpieczony.
No jeśli nie, to mam to głęboko w dupie.
Zachowaj to dla siebie, nowy! Cholera jasna, nie dość, że otaczają mnie wariaci, to jeszcze debile!
No. No, trochę nie bardzo o swoich kolegach. No, skoro musisz się tak wyrażać. Kurde, ile was... Ej, przestań strzelać do doktora. Headshot. Ale mają karabiny. Bierzemy karabiny. No też ma. Co jest? Co to za muzyka? Boję się. <laughs> Znaczy boję się ataku jakiegoś. No właśnie, gdzie jest moja rura wydechowa? Ja, no bez rury to jak bez ręki. Czy się pozbyłem rury wydechowej w poprzednim odcinku? Raczej nie. To już nie wiem. Czy co, jak kończy się dany... Znaczy przechodzę do punktu kontrolnego, to mi zabiera całą broń? Znaczy całą nie, no bo pistolet i strzelba zostały. Brak zasilania, czy co, mam włączyć zasilanie teraz, tak? Czy co? Kurde, zaczyna mnie męczyć ta muzyka. A, siekierka będzie, dobra, siekierka się przyda. Tu i tu. No dobra, może się zmieni ta ścieżka dźwiękowa, bo nie podoba mi się. Denerwuje mnie. O, nareszcie. Nie, nie teraz, doktor. Odłóż to.
Bardzo pięknie. Jeszcze poprawka, ale już chyba nie była potrzebna, także... O, od przybytku głowa nie boli, nie? Zawsze to lepiej dmuchać na zimno. Gdzie my jesteśmy? Obecnie. Coś szumi, coś pracuje. Klucz. O, amunicja. Do karabinu szturmowego, wyśmienicie. O, nie ma głowy. Co to jest? No, mamy latarkę. To są chyba pomieszczenia mieszkalne tutaj na tych górnych monitorach. Szczególnie na tym środkowym. Tego też nie mogę użyć. No i co teraz? Hmm. Dobra, może gdzie indziej trzeba iść. A, z powrotem. Wychodzi na to, że tutaj. <clears throat> O, co to? Coś nowego. Jakieś ambulatorium? Albo kuchnia? Że tyle kafli? O, a ty. A ty, wal doktor. No i kończymy. Przecież na początku mnie ruszały te finiszerki, teraz już się przyzwyczaiłem. Mogliby to jakoś urozmaicić troszeczkę, moim zdaniem. Byłoby ciekawiej, gdyby było ich więcej. Pręt zbrojeniowy to, to też nieaktywne. Tu jest jakieś zejście. Nie chcę tam iść, doktor. Chcesz tam iść? Uuu, ile przewodów.
Co tu robisz? Stać! Powiedziałem stać! Nawet o tym nie myśl.
Odczep się. Co jest?
No co, i nie przejdę teraz. Kto to, kto to to był? Krzyczał stać. Jakiś strażnik. Dobra, bierzemy z powrotem siekierę. I co, tam nie przejdziemy? Tu nigdzie nie ma żadnego prze... A to? Idź tam. No to też nie działa. Hmm, hmm, hmm. No to guziczek. A, syp na śmieci, otwarty. Hmm, hmm, hmm. Co tam jest? Nic. Zabrało zwłoki i odeszło. Szkoda, że nie jest wieczór, że nie jest mm, zmrok, bo byłby lepszy nastrój, ale cóż. Zdecydowałem się pograć w Afterfall za dnia. Siekierka. Hmm. Młotek. To wszystko pozawalało się. Się pali, to nie przejdziemy. O co chodzi? Punkt kontrolny. Tu mam iść? Chyba tak, skoro oczko pokazało. Co to jest? Jakiś kurz?
Co?
O no, co, co? Nóżka ogryziona? Było. No ale doktorek ma zwidy majaki. Są zwłoki w tych szufladach. Myślałem, że oni wszyscy wyskoczą z tych szuflad. <laughs> Ale to tylko...
O Boże. To musi być jakaś epidemia.
No tak, no teraz doszedłeś do tych wniosków.
O. Ci to są prości przeciwnicy. Niewymagający. Tu czy tam. Muchy. Słyszę muchy. Brzęczenie much. Co ty tam robisz? Gdzie on jest? Ja, zżerał tego trupa. Nie, tutaj to... A, otworzę drzwi. To ten zżerał tego trupa? Dobra. Dwa ciosy siekierką i po robocie jest z panami. Tak nie ma się co za bardzo rozczulać. Też nigdzie nie mogę przejść. Co tu jest napisane? Nieupoważniony wstęp wzbroniony. Zabroniony chyba. Wzbraniać się można przed czymś, a nie czegoś. Czegoś można zabronić. Ale jestem mądry, nie? O. Okej, przechodzimy. Czyli co? Pozostaje nam ta droga. Nie mogę tego przejść, niestety. Wszędzie trupy. Co tu jest? Co tu się działo? Znowu ktoś się wzbrania przed wstępem. O, tu mogę przejść. No. Daj spokój. O! Daj spokój, chłop. O! Do widzenia. Dłoń. Co to za urządzenie? Prasa? Dla ludzi? Ktoś jest zbyt wysoki na przykład, to może no zmniejszyć swój wzrok? Ustawia tutaj wysokość w centymetrach, wchodzi tam i go zmniejsza. <clears throat> Tak, na pewno do tego służy.
No to pozostaje nam tylko droga w górę. Co tam jest? Prosektorium. Nie wejdziemy. Myślałem, że jak podchodzę bliżej ściany, to latarka gaśnie.
Kwarantanna, no jasne.
Włącz protokół. Nie, wyłącz protokół kwarantanny. A skąd wiesz, że kwarantanna jest? Gdzieś to jest napisane? Może tu. Zaburzenia psychiczne. <clears throat> Od czasu ewakuacji w dniu zero ludzie zamknięci w schronie stali się niezwykle niespokojni. Niektóre wykorzystywane pod ziemią substancje chemiczne spowodowały, że nasilenie tych objawów... Aha, spowodowały tylko nasilenie tych objawów. Początkowo władzom udało się spokojnie i szybko odizolować tych, których stan psychiczny się pogorszył, lecz z biegiem czasu okazało się, że, że ulega on poprawie jedynie po długotrwałym i regularnym leczeniu psychiatrycznym. Tak zwany syndrom zamknięcia nie był jednak jedynym schorzeniem, na jakie cierpieli mieszkańcy V. Kto to napisał? O, do widzenia. Kurde, jakieś zmasakrowane te zwłoki. Co to jest? Głowa doktora? Mam to wziąć? Podnosisz głowę doktora. Na co mi głowa doktora? Ja pierdzielę. Coraz gorzej z naszym tokajem. Teraz z głowy ludzkie zbiera. Skąd on wie, że jest kwarantanna? Zablokowane to. Wymagany skan odcisków palców osoby. A, bo on tutaj niby, że oczy. To jest skan siatkówki. Mhm. No co, nie mogę tego podnieść? To po co to wypada, jak nie mogę tego wziąć? Pff, bez sensu. No to...
Uwaga! Na alarmowej poczcie głosowej znajdują się nieodsłuchane wiadomości. Należy je natychmiast odsłuchać.
<clears throat>
Chciałbym Czy ktoś mnie słyszy? Przeklęta poczta głosowa to nagła sytuacja. Moja córka jest chora i potrzebuje opieki medycznej. To skandal. Pułkownik się o tym dowie.
Co się dzieje w schronie? Jakieś problemy zdrowotne? Zauważyłam, że wszędzie biegają ludzie i... Hej, co tu robisz? Wynocha z mojego pokoju! Hej, powiedziałam wynocha! Hej, wynocha!
No, czyli tutaj też dotarła zaraza.
Chciałbym... Chciałbym porozmawiać z lekarzem. Czuję się... Ściany są... Co się dzieje? Nie, nie, nie! Czy ktoś...
No i tutaj jest jakieś ambulatorium, bo wszyscy dzwonili szukając jakiejś pomocy, rozumiem. Tu miał być odciski palców. Jakiś palec trzeba znaleźć, albo co? A, tam na dole była dłoń. Będę mógł ją podnieść? Gdzie to było teraz? Muszę znaleźć. Tu? Tak. O, teraz nawet mogę ją podnieść, jasne. Bez sensu, że wcześniej nie mogłem jej wziąć. Jakieś sztuczne przedłużanie gry. Trzeba wrócić. O. Różne są zabiegi deweloperów, żeby przedłużyć grę. Albo z tymi puszkami jest. O, na dodatek jeszcze to się pozbiera. Jeszcze coś? Nie mogę się ruszać. Aha. Musiało zeskanować, rozumiem. O, proszę, jesteśmy na...
Gdzie oni mogą być? Wszyscy zmutowali?
No. Jesteśmy na poziomach mieszkalnych. Dobra, mamy punkt kontrolny, moi drodzy. Ja zakończę ten odcinek, także do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.